Bo wziąć pachelkę, podłożyć, żeby przychylał.
Gdzie masz? Nie widać teraz.
To nie widać, że to 2 złote.
Lepszy. No.
To 5 zł. No ja.
Zabetonowałem.
Ale kurwa pierdolniesz, to ci klej odskoczy, nie?
No, weź i ten.
Odkroczyć.
5 zł, to masz piątkę.
Trzymam teraz cieszyć. Nie mam młotka, nic nie mam młotka.
Kurwa, weź śmietnik wydrzyj ten, no. Tam moje śmietnik. A ja przynieś mu śrubokręt.
Weź śmietnikiem fajem.
Śmietnikiem zajeb. No.
Końcówkę wyciągnę.
No, wyciągnij tą cegłówkę.
Kurwa, to
No.
Za mocno siedzi.
Fajna, fajna.
Za mocno siedzi.
Chodź tu! No weź ten, jak nie wyciągniesz tym? Ta wyciągniesz tą kostką!
Ale kostki nie wyciągnął.
Ta wyciągniesz, o tam masz krzesło.
To weź śmietnik, patrz, jakie tam masz karty.
No, śmietnikiem, wyciągniesz śmietnikiem.
No.
Tak.
No bez kitu.
Lepszy jesteś.
Tak, bo ja gdzieś za to będę widział ten, będę nagrywał.
Weź śmietnik, normalnie przyjebaj to i tyle.
No, wyciągnij śmietnik. A weź ten śmietnik, no.
Wyciąg kurwa, no co się wstydzi, przyjebaj.
Wyciąg sobie normalnie, przyjebiesz i już. No, ta nikt nie idzie.
A nie widzę jakiś tam łapka.
Nie tego nie. Ale ja.
No to ściągnij i tak pokaż mu.
Nie, tak to woda.
To tak kantem, wysyp tam. No, przesyp śmieci. No.
I masz co robić?
Ja
I masz co robić? Normalnie przyjebaj to.
nie.
Przyjebaj to, rozwal te schody.
Słuchaj, nie masz co robić?
Jeszcze 2 złote wleciałem.
To znaczy ci przeleciało, ja ci zaprowadzę do straży miejskiej.
Jedziesz!
Dobra? Tak? Mam to zrobić?
Co zrobić?
To do straży miejskiej ci zaprowadzę, bo nie na pewno.
Co pani gada?
Co pani gada głupoty? Chłopakowi dwa złote wpadło.
To ty jesteś śmietnik przypierdol.
No, to
No
No
przywal.
to się będzie.
przejdzie.
Przywal dobrze.
Chwila, to pójdzie.
Jak pójdzie, nie?
A ja pierdolę.
<laughs>
Gdzie potem kurwa przypał. No przynajmniej się gdzieś raz widziałem.
Tak?
Ukradłem ten.
Co ukradłeś? Jabłka.
Nie.
Kondomy.
Nie.
Bułkę.
Nie.
Piwo.
Nie.
Co zajebałeś? Pizzę u niego.
Nie.
A co?
Złom pod osiedla Kopernika tam remontowali. Sprzedałem na złom i kupiłem pizzę, a potem na psiarni siedziałem.
<laughs>
No, na pizzę chciałem zarobić u ciebie. Złom sprzedałem pod osiedla i psiarnia i potem przyjechałem do domu i zabrałem mi zaraz.
Później wyślesz mi ten film, ja to wrzucę na YouTube.
Serio.
No weź ty śmietnik przyjebaj, nic się nie stało.
No, szybko, byś miał dwójkę, nie? To jest piątka.
Głęboko siedzi.
To piątka.
Ja mam tu blaszkę podwalił.
To masz śmietnik, weź podważyć i ci
Śmietnikiem.
No, śmietnikiem, nie?
podważy. Tam masz skuter, weź sobie. To jest mój, dam ci kluczyki. Masz moje kluczyki?
To gdzie ty nie dasz rady?
A to nie dasz rady.
Śmietnik weź, śmietnikiem dasz radę.
I ładno tam mieszka.
Tak jest, też miejska.
Zawsze dzień
W sobotę nie robią.
Nie dasz rady, tak weź mówię, ten śmietnik przyjechał.
To dziwne z boku patrzę. Jakiś taki już metal jest, jakiś sztuczny metal z boku jest, patrz.
Co?
A w koło? To sztuczny metal z boku jest.
Gdzie? No to wybrzesz tym, nie?
To jest piątka, kurwa.
Piątka. Chłopie, 5 zł masz, kurwa, 5 zł to dużo. To. Dawaj.
To mówię, weź ten śmietnik, przyjebaj, kurwa.
Weź ten śmietnik, śmietnikiem przyjebaj i chuj. Masz tego, kurwa. Weź ten.
To ja 5 butelek sprzedam w Odrasie mam do złota.
A masz te 5 butelek?
Nie mam.
No.
A mogę do parku iść poszukać.
No widzisz, a tu masz piątkę.
A weź, to wyciągnij coś koszem, weź to koszem, wyjeb i chuj.
Wyjeb to koszem, idioto.
No dawaj. Dawaj, teraz nikt nie idzie.
To pierwsi dwa, nikt nie idzie.
Dawaj, my będziemy tu patrzeć. Szybko, szybko.
No normalnie kurwa.
No dawaj, śmietnik i chuj. No szybko, żeby stara nie przyszło dalej, nie? Chodź, chodź szybko z tym. Wysyp tam. No. Dobrze. Dawaj szybko, komandos jesteś, koszulkę masz z tego, nie? Wojskową.
Ja bo kurwa.
No, jak walnij i tyle, nie?
Normalnie przyjebaj tego i...
Na głowę załóż sobie i ten, nie? Głowę.
Za
Nie tak! No.
Pokaż mu jak.
Przyjebaj w to.
Nie, to ty przyjechał.
No, moja piątka?
Bo ja potem walę na psia. To nie będę na psiarni sobie.
Ja mam piątkę, to ja sobie leży.
I siedziałem. I kurwa
A raz siedziałeś to chuj.
Nic nie będzie.
Na psiarni nie.
Idzie miejska, miejska idzie, uciekaj. Uciekaj, idzie z tej strony, na pewno jesteś na kamerze.
No idzie po trawniku.
Szybko!
Tak nie wolno.
Weź sobie czymś to otwórz, daj, przynieś mu coś, będziemy śmiali, przynieś mu nóż. Będzie nożem drapał.
Tak? Czekaj, zaraz coś przyniesie.
Młotek wiesz.